Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest równanie różniczkowe o zmiennych rozdzielonych. Czego będziecie potrzebować, żeby policzyć z nami to zadanie? Na pewno kartki papieru, czegoś do pisania, ewentualnie wzorów na pochodne i na pewno wzorów na całki. Rozpoczynamy. Na tablicy mamy przedstawione równanie różniczkowe. Jak już powiedziałam, no, film będzie dotyczył równania różniczkowego o zmiennych rozdzielonych. I tak szczerze mówiąc, to jest równanie, które wydaje się być najłatwiejszym do rozpoznawania typem równań różniczkowych. No, nie zawsze tak jest. Natomiast jeżeli możecie, to sprawdzajcie, czy przekształcając jakieś elementy tego równania da się wywnioskować, że jest to takie, a nie inne równanie. No i teraz spójrzmy sobie na nasz wzór ogólny. Zobaczcie, co tutaj się stało. My w wzorze ogólnym równania różniczkowego o zmiennych rozdzielonych mamy mieć p od y na początku, czyli jakąś funkcję y, która stoi przy dy po dx. I co się okazało, że w naszym przypadku przy dy po dx stoi jakaś funkcja, ale x, czyli no, można by się było obawiać, że to nie jest równanie różniczkowe o zmiennych rozdzielonych. A po prawej stronie, czy dodana bądź też odjęta, musi być funkcja x. A tutaj mamy funkcję y. I teraz to nas trochę niepokoi, ale jeżeli nie wyszło nam sprawdzenie tutaj, bo nie zawsze jest tak, że to musi na 100% się sprawdzać, to spróbujmy przekształcić to tak, jak wiemy, że jak ma wyglądać równanie różniczkowe zmiennych rozdzielonych, czyli spróbujmy rozdzielić zmienne. Spróbujmy. Jeżeli się uda, to będzie ok, będziemy mogli dalej kontynuować znanymi metodami rozwiązanie. Jeżeli nie, to będziemy musieli się zastanowić nad innym równaniem. I teraz tak, na początku, ponieważ tu jest 0, przeniosę sobie ten element, ten pierwiastek na prawą stronę. Czyli będę miała pierwiastek z 1 minus x kwadrat razy dy po dx równa się minus 1 przez y kwadrat. I teraz zobaczcie, jak mogę rozdzielić te zmienne tutaj? Chciałabym pomnożyć przez dx, bo chciałabym, żeby tu były x, a tu były y, czyli mnożę sobie przez dx, czyli mam pierwiastek z 1 minus x kwadrat dy równy minus pierwiastek z 1 minus y kwadrat. I dx tutaj ląduje. I teraz chciałabym, żeby tutaj pozbyć się tego na początek pierwiastka, czyli dzielę przez niego, dzielę przez pierwiastek z 1 minus x kwadrat, czyli dy równa się minus pierwiastek z 1 minus y kwadrat przez pierwiastek z 1 minus x kwadrat Dx. I teraz jeszcze chcę się pozbyć tego y tutaj, tego pierwiastka z y, czyli dzielę przez pierwiastek z 1 minus y kwadrat, czyli ostatecznie mam dy przez pierwiastek z 1 minus y kwadrat równa się minus dx przez pierwiastek z 1 minus x kwadrat. I zobaczcie, co się stało. Udało mi się rozdzielić zmienne, chociaż moja wyjściowa postać, moja równania wyjściowa nie wskazywała na to, że jest zgodna ze wzorem ogólnym. Więc, moi drodzy, warto próbować przekształcać, jeżeli Wam intuicja podpowiada, że to może być to równanie różniczkowe o zmiennych rozdzielonych, bo te funkcje p od y i q od x mogą się po prostu gdzieś tam wymieszać. Bo wystarczyłoby na przykład, że tutaj podzielę przez p od q, a tu p od y, przepraszam, a tu przez q od x i one się stronami wymienią. Grunt, że udało nam się dojść do tego, do postaci, gdzie mamy rozdzielone zmienne. Jaki był następny krok? Obustronnie całkowaliśmy nasze równanie. I teraz całka z minus tego wyrażenia to będzie całka minus całka z tego wyrażenia, bo minus znaki mogę przed całki sobie wyłączać. I teraz spójrzcie w swoje wzory. Wzory na całki. To jest już wzór, który macie konkretnie podany, bo to jest po prostu arcus sinus y równa się minus arcus sinus x dodać jakieś c. I teraz uwaga, jesteśmy na takim etapie rozwiązywania tego zadania, że szczerze mówiąc można by było je zostawić w tej postaci i nie wyliczać y, ponieważ wyliczanie y tutaj wiąże się z tym, żebyśmy musieli szukać funkcji odwrotnych i troszeczkę by nam mogło się tutaj to skomplikować. Jeżeli możecie zostawić to w takiej postaci, jak najbardziej zostawcie, nie ruszajcie już tego tutaj i waszym wynikiem będzie właśnie tutaj arcus sinus y równy minus arcus sinus x plus c. No więc, moi drodzy, ciekawy był to przykład na pewno, który zakończyliśmy, mimo pewnych kłopotów z identyfikacją tego równania na początku. Jak się mówi, trening czyni mistrza, więc polecam wyliczyć wiele równań różniczkowych, wtedy nabierzecie biegłości w rozpoznawaniu bądź też w ogólnym rozwiązywaniu różnych całek i pochodnych. Zapraszam do kolejnych części związanych z równaniami różniczkowymi, czy to zmiennych rozdzielonych, czy też kolejnych równań. Zapraszam na naszą stronę, która jest zapisana powyżej. Jeżeli macie pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, żebyśmy umieścili jakieś zadanie na naszym kanale, to wysyłajcie to wszystko na maila podanego w opisie do filmu. Zachęcam do polubienia naszego filmu, do subskrypcji kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.